Na stadionie w Nowej Dębie odbyła się kolejna impreza w ramach obchodów 70-lecia Miejskiego Klubu Sportowego Stal. Tym razem na pierwszym planie była piłka nożna. Na murawie zmierzyli się piłkarze obecnie grający w Stali oraz zawodnicy, którzy w przeszłości stanowili o sile drużyny. Dodatkowo przygotowano także konkursy z nagrodami dla kibiców oraz gry i zabawy dla dzieci. Stal Nowa Dęba z okazji 70-lecia swojego powstania chce nie tylko przypominać o dorobku klubu i największych sukcesach, ale także doceniać ludzi, którzy na przestrzeni lat reprezentowali jej barwy. W szeregach klubu są przedstawiciele trzech dyscyplin: badmintona, lekkoatletyki oraz piłki nożnej.
Planowaliśmy to 70-lecie zrobić w ten sposób, żeby każda z sekcji coś sobie zaprezentowała i na początku mieliśmy tą olimpiadę lekkoatletyczną dla dzieci. Teraz zaplanowaliśmy ten mecz byłych i obecnych zawodników Stali, gdzie tu chłopaki się spisali, bo duża liczba przyjechała, aż jestem super zadowolony z tego. I chcielibyśmy, żeby każda sekcja właśnie pokazała się na takiej arenie regionu po prostu, że zasługujemy na to jako klub, że mamy i dalej prowadzimy te sekcje.
Chcieliśmy też zrobić coś takiego, żeby ściągnąć tych wszystkich zawodników, tych, którzy byli związani ze Stalą, tych, którzy obecnie grają w seniorach Stali, a nawet tych, którzy wiele lat temu skończyli tutaj przygodę, czy wyjechali nawet za granicę. Zaprosiliśmy bardzo dużo zawodników i odzew nas bardzo zaskoczył, ponieważ przyjechało kilkudziesięciu zawodników, sporo z nich jest z zagranicy, także bardzo nas to cieszy, to znaczy, że ta Stal była dla nich ważna. Nam jako organizatorom też jest bardzo miło, że zawodnik pamięta, odpowiada na zaproszenie i przyjechał.
Nawet kapryśna pogoda nie popsuła dobrej zabawy i nie odstraszyła kibiców. Dla wielu była to okazja, by po latach wrócić na stadion w Nowej Dębie i spotkać się z kolegami, z którymi kiedyś dzieliło się szatnię. Mimo że niektórym przybyło lat i parę kilogramów, to na boisku nie było tego widać.
Mamy za rywala byłych zawodników Stali Nowa Dęba, którzy gdzieś grali wcześniej tutaj w Stali. Niektórzy z nich na dzień dzisiejszy jeszcze aktywnie grają, ale niektórzy już gdzieś zakończyli swoją przygodę z piłką. Jeżeli chodzi o aspekty techniczne, typowo techniczne, nawet taktyczne, no widać, że niektórzy z nich nadal są jakościowymi zawodnikami. I to boisko po prostu wszystko uwidacznia. I fajnie, że mogliśmy się gdzieś i możemy się spotkać.
Jest 70-lecie klubu i jest też 40-lecie Mojej takiej jakiejś jubileuszu, bo 40 lat jestem tutaj związany z Nową Dębą. I dlatego ci zawodnicy, którzy już grali tutaj, myślę, że na każde jakieś moje tam telefon, zawołanie chętnie przyjeżdżają na takie imprezy. Także myślę, że fajna zabawa, fajna impreza i chętnie właśnie zawodnicy biorą udział w tych imprezach.
Tym razem nie walczono o ligowe punkty, w związku z czym trenerzy Adam Frańczak i Daniel Młynarczyk mogli ze spokojem podziwiać walkę na boisku. Tego dnia liczyło się wspólne spotkanie i zabawa, choć jak to w sporcie każdy chciał się pokazać z jak najlepszej strony.
No, trener Daniel Młynarczyk zebrał idealny skład z byłych zawodników na przestrzeni chyba z ostatnich tam 15-17 lat. Miło spotkać się właśnie po takim czasie z tymi chłopakami, powspominać, razem pograć. Niektórzy jeszcze widać, że dalej w formie, dalej czynni. Kto nieczynny, to wiadomo, że przez kilka dni będzie cieszył się z zakwasów, ale naprawdę miłe spotkanie i brawa dla organizatorów. Kilka razy byłem zawodnikiem Stali Nowa Dęba i w juniorach, i w seniorach. Nawet miałem epizod trenerski w klasie okręgowej. Także tutaj zawsze, czy to z Damianem właśnie Dyktiarenko, czy z trenerem Danielem Młynarczykiem, zawsze te miłe relacje były. No, znamy się jak łyse konie. Praktycznie ta piłkarska przygoda z piłką, no to nieodzownie właśnie jest związana ze Stalą Nowa Dęba.
Super wrócić po tylu latach, tak? Tutaj jakby nie było, troszkę czasu się spędziło, tak? Zdrowia zostawiło. Także w ogóle dobrze, że zorganizowali, bo to fajnie się spotkać, no, tak jak mówiłem, po tylu latach, nie? W ogóle jest nowa widzę drużyna rozwojowa, coś się dzieje, no naprawdę, no jestem zadowolony w ogóle z tego przyjazdu tu. To jest każda impreza, to jest jakby nie było, to jest zachęta dla kibiców. W ogóle przecież ta piłka nożna to nie jest dla samych chłopaków, tylko też to jest dla kibiców, to jest dla nich. Żeby przyszli, pokibicowali swojej drużynie, tak? Żeby naprawdę, no, żeby ich wspierać. No i to jest dla samych piłkarzy, jak są kibice, to chce się grać, tak?
Obecnie Stal Nowa Dęba od kilku sezonów gra w klasie okręgowej. Ostatnie lata to czas stabilizacji i walka o czołowe miejsca w lidze. Marzeniem i planem na kolejne lata jest z pewnością powrót na czwartoligowe boiska. Mecz wspomnień był także podsumowaniem i miłym zakończeniem sezonu.
Bardzo dobry pomysł. Takie pomysły powinny być częściej realizowane, bo to jest takie jakby można spotkanie chłopaków, którzy kiedyś tu grali, takie spotkanie pokoleniowe, nie? Bo tu widać średnia wieku jest w drużynie gości, nie wiem, 40-50 lat, nie? A tu u nas jest średnia powiedzmy 19-18 lat, także ci młodzi też mogą wiele zobaczyć i nauczyć się od tych starszych. No i no widać zresztą, no, kibiców przyszło Dość sporo, mimo takiej pogody, jaka jest. I wydaje mi się, że to bardzo trafiony pomysł.
Dużo zawodników jest ofensywnych, także troszeczkę musiałem pokombinować tutaj w obronie, ale są zawodnicy doświadczeni, także radzą sobie praktycznie na każdej pozycji. Ci zawodnicy dużo serca włożyli w wcześniejszej swojej tutaj grze, także już praktycznie od tak lat 2010, jak obejmowałem zespół, także mówię, tu jest właśnie bardzo dużo tych zawodników obecnych i ten jubileusz, jak zwieńczenie jest właśnie tej mojej pracy i właśnie Stali Nowa Dęba.
Poza meczem gwiazd przygotowano wiele dodatkowych atrakcji, dzięki czemu spotkanie przybrało formę pikniku. Na boisku zaprezentowało się ponad 70 zawodników, którzy w wielu przypadkach przybyli tu ze swoimi rodzinami. W związku z tym organizatorzy postarali się o to, by niezależnie od wieku każdy mógł znaleźć tu coś dla siebie.
Na szczęście mamy ten komfort w Nowej Dębie, że dysponujemy dwoma płytami. Jeżeli skończymy tutaj mecz, przenosimy się na drugą stronę, tam przygotowaliśmy bardzo dużo atrakcji, mamy posiłki, mamy jakiś taki poczęstunek, mamy dmuchańce, mamy DJ-a, który nam będzie umilał tutaj cały wieczór. Także myślę, że tam będzie już ta taka część bardziej artystyczna i będzie też wiele niespodzianek. Między innymi konkursy dla dzieci, ale i coś dla dorosłych. Tutaj też muszę wspomnieć, no, mieliśmy kilku bardzo fajnych sponsorów, między innymi pan Przemek Maćkowiak ze sklepu rowerowego Pambaj, który ufundował dla nas bardzo fajne nagrody. Między innymi teraz w przerwie rozlosujemy rower trekkingowy, nowiuteńki, piękny rower marki Cross. I oczywiście zwycięzca musi, no zadanie nie będzie łatwe, bo musi trafić z połowy boiska do bramki, ale już pierwszy konkurs pokazał, że śmiałków jest bardzo dużo, także to też będzie bardzo na pewno ciekawe, atrakcyjne dla kibiców.